Jesteś pięknym dzieckiem miłości, powstałym ze źródła nieskończoności. Rozwiń swe skrzydła, rozwiń swe skrzydła i odważnie leć, i odważnie leć.
Witajcie, moi drodzy, kochani, cudowni ludzie.
<laughs> Witajcie, witajcie.
<laughs> Witajcie. Dzisiaj moim gościem jest Piotr Bielski oraz będziemy rozmawiać na mój ulubiony temat, na temat jogi śmiechu, na temat inspiracji, jakie mamy w życiu, na temat naszego człowieczeństwa, na temat tego, żeby nie brać życia tak zupełnie poważnie, bo to chociaż jest konwent Otwartego Serca, już dziewiąty, to my na tym konwencie zamierzamy się dobrze bawić. Witaj, Piotr. Opowiedz nam coś o sobie, powiedz o tym, co robisz podczas tego konwentu, bo już nie pierwszy raz się spotykamy, tylko to już będzie nasze kolejne spotkanie z jogą śmiechu, z tobą. Jakbyś mógł coś opowiedzieć?
Mm, witaj Ewa, witajcie. Konwent Otwartego Serca faktycznie jest jedną z takich moich totalnie ulubionych po prostu imprez, wydarzeń, przedsięwzięć, bo faktycznie tam, tam jest wysoka jakość, tam się, tam, tam po prostu pojawiają się ludzie, którzy dużo coś, prawda, no coś z serca, serca dają i, i, i nawet jeśli czasami liczebnie nas jakoś nie było, prawda, bardzo dużo, to i tak ta jakość to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo nadrabiała. A jeśli chodzi o to, czym ja się zajmuję, no to od dwunastu lat moja ścieżka związana jest z jogą śmiechu. <clears throat> Kiedy wyjechałem do Indii i um, po raz pierwszy i totalnie kierując się intuicją, zaufaniem, wewnętrznym czuciem, trafiłem do doktora Katari, założyciela Jogi Śmiechu, jako pierwsza osoba z Polski i yy, słuchajcie, moje życie tak się lekko potoczyło, że, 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 że zauf- dzięki temu właśnie, że zaufałem już tej, tej antycypacji, tego, że już wcześniej po prostu jeszcze byłem w Polsce w biur- przy biurku i ja już czułem tę radość tego po prostu tej nadchodzącej energii, zaczynałem, prawda, biegać, skakać i, i gdzieś to dało mi, potem znalazło to potwierdzenie, tak, że, że, że okazało się, że te zajęcia mi idą lekko, radośnie, fajnie i ciekawie. <clears throat> W tej chwili mówię już o tym, że uczę autorskiej metody Alchemii Radości. To jest po prostu rozszerzona joga śmiechu o moje, moje doświadczenia, gdzie już wspólnym mianownikiem jest właśnie, jest troszkę szerszy, tak jak <clears throat> śmiech jest super ważny, jest piękną ekspresją radości, Lecz właśnie no tym tak naprawdę, czego szukamy, nie jest sam śmiech, tylko właśnie radość, nie? Ten właśnie taki wewnętrzny po prostu też i stan, który też jest widać na zewnątrz właśnie w błyszczących oczach, w promiennych twarzach i, i to jest czym się zajmuję. Tworzę też różne nowe metody i jako przykład chciałem Ci pokazać też takie karty, kosmi- <clears throat> które nazywają się kosmiczne pytania i może Ewa wylosujesz kartę, to będzie do Ciebie pytanie i powiedz stop, to po prostu wylosujesz kartę i ja Ci powiem.
Piękne. To niech to będzie na konwent, jakieś, jakaś inspiracja dla nas.
O, dobra, to taka, wiesz co to jest? Dobra, to taka śmieszna karta, taka jeszcze inspiracja na konwent, dobra, nie będziemy, a tutaj moje tło Feniksa nie pozwala, tak? Jakbyś mogła zmienić lub zaktualizować jedną z zasad przepraszam, <laughs> savoir vivre, co by to było? Albo wprowadzić nową. Wszystko można wprowadzić, także co tutaj, co, co, co byś zmieniła w takim byciu między ludźmi codziennym?
A więc ja dziękuję Ci serdecznie, że mogłam się na ten moment z Tobą poczuć jak taka bajkowa wróżka wśród feniksów, wśród tych dzieci roześmianych e, i poczuć się po prostu, czym jest to joga śmiechu, jak ja bym mogła e, zaczarować to wszystko tak po prostu magicznie i pięknie, to bym sobie powiedziała tak, nie bierz życia tak bardzo poważnie.
Hmm?
I w tej całej duchowości to jest tak, że wszyscy uwierzyliśmy, że my mamy takie oświecone po prostu tutaj przekazy dawać, a tutaj chodzi tak naprawdę o to, że jakby była ta zasada savoir vivre, to bym prowadziła tak, że wiesz, uśmiechaj się, ciesz się, bądź naturalny, otwarty, ludzki, radosny. Wiesz, niekoniecznie ten widelczyk i ta łyżeczka muszą leżeć obok siebie prosto. Jak, jak nie będą leżały i będziesz chciał po prostu zjeść sobie łapkami, to możesz.
<laughs>
Pozwalam ci na to.
Tak jak w Indiach zresztą, prawda, i w wielu krajach gdzieś tam tylko byle prawą ręką, ale my możemy pozwolić tak naprawdę na obydwie. <laughs> Także.
Cudowne to jest, powiem ci. Jeszcze jedną inspirację teraz ty wylosuj, zobaczymy, jakie będziesz miał zadanie na dzisiaj.
Dobra, to ja teraz wylosuję tak gdzieś tam. Może być to do mnie pytanie teraz, także to powiedz stop, to żeby to było wspólne.
Tak? To? To dla ciebie będzie.
O, dosta dostajesz w prezencie, bo tutaj nie wiem, czy tę kartę mi się uda, że Feniksem.
Jest słoneczko, słoneczko jest.
Tak, dostajesz w prezencie maszynę do teleportacji. Dokąd się wybierasz z wszelkich możliwych miejsc na Ziemi? <laughs> Dokąd, dokąd się wybieram, wiesz?
Ostatnio jakoś, wiesz, kilka, wzywa mnie Peru, bo kilka, kilka osób mi ostatnio tak nie, w przeciągu ostatnich dwóch tygodni kilka razy po prostu słyszałem, więc jakby w tym momencie bym tam pojechał i jakąś po prostu i, i tam te alpaki i lamy gdzieś na wysokościach z widokiem na to Machu Picchu po, poprzytulał sobie i potem oczywiście bym wrócił na konwent do Poznania, także.
To w sumie to trochę czasu masz, więc może zdążysz.
<laughs>
Ja sobie tak myślę, że kocham to, tą naszą jakość, kocham te feniksy, roześmianych ludzi, kocham to, że możemy podróżować wszystkie miejsca na świecie, kiedy chcemy, jak chcemy, że możemy tworzyć, kształtować naszą rzeczywistość, że to wszystko, co jest w naszej głowie, w naszych myślach, może być takie, jakie, jakie chcemy, żeby było, prawda? Powiedz, powiedz mi, bo mówimy o feniksach, mówimy właśnie o, o tym odrodzeniu w kontekście tego konwentu e, i nazwy tej, te, tegorocznego konwentu, Odrodzenie.
Dokładnie.
E, czy, czy czujesz, że ta radość, ta harmonia, to bycie po prostu w tej otwartości, w tym przypływie jest właśnie dla ciebie, dla nas takim odrodzeniem teraz?
Mhm. No pewnie, wiesz, tak naprawdę to tak każdego dnia gdzieś jakiś takich, czasem doświadczamy takich mikroupadków, mikroodrodzeń, nie? To jest takie po prostu, że ten świat sprawdza, czy nas coś emocjonalnie tak zwanie zahaczy, nie? Że gdzieś po prostu ktoś coś powie, nie wiem, albo po prostu tak, jakiś zdarzy się korek drogowy, albo gdzieś tam, prawda, coś i jakby gdzieś ten, to tak jak sobie wszystko planowałem, że, że, że przyjmuje się coś innego, nie? I czy ja będę miał sobie po prostu każdego dnia e, to moc, by powiedzieć, okej, dobra, po prostu, okej, jakiś się realizuje inny scenariusz, e, znajdę w nim coś ciekawego, albo tak, albo zobaczę, jak tutaj gdzieś tam, nie wiem, dosłownie z tej drogi, tak, ja to zazwyczaj y, przyznaję, cierpliwość nie jest moją najmocniejszą stroną, ale jest, jest nią kreatywność faktycznie, więc ja czasami faktycznie gdzieś tam wtedy intuicyjnie jest ten korek w jakąś tam, e, prawda, skręcę drogę gdzieś tam leśną, zaufam, że po prostu gdzieś tam, prawda, wyjadę i to, czyli po prostu, czy poszukam w takim razie innych rozwiązań, by wrócić na tą po prostu swoją ścieżkę, albo czy po prostu pozwolę sobie, tak jak Tak jak sobie, wiesz, gdzieś ja jestem tatą dwóch wspaniałych córek i czasami właśnie tutaj szczególnie młodsza córka Rajka czasami mówi mi, tata, nudzę się. I ja mówię, ale to fajne, że się nudzisz, to jest ciekawe, jak wygląda twoja nuda, nie? Tego, <laughs> co, co robisz, prawda, tak? Jakby, że tak też czasami z tą nudą czasami nie trzeba walczyć, nie? Prawda? Tylko że można po prostu znaleźć w niej coś ciekawego, więc no to jest, myślę o tym, o tym odradzeniu się, jakimś takim ujmowaniu też tej takiej energii dramatów, tak, bo ja też tego doświadczam, myślę, że w ogóle są takie czasy, że, że mój umysł poszedł też czasem bardzo w jakieś takie kreowanie różnych gdzieś tam sytuacji, które chcą wyglądać na, na, na dramatyczne, prawda, nie wiem, na przykład w obszarze finansowym, czy coś, jakby to jest takie, takie zaufanie, że okej, Wyprowadzam z tego przynajmniej dramatyzm, tak? Gdzieś i, i, i to jest, um, na pewno pomaga w tym joga śmiechu, gdzieś mamy też takie różne ćwiczenia, by, by po prostu tym śmiechem tak na, naprawdę, wiesz, to co ja, ja przeszkoliłem przez <clears throat> dwanaście lat ponad tysiąc osób jako instruktorów jogi śmiechu, pracowałem, nie wiem, z ponad dwustu firmami i tak dalej i to, co ja często słyszę, to jest po prostu to, że ja dodaję odwagi, nie? Po prostu tego, żeby gdzieś się nie... Może właśnie to jest też czasem odwaga nie traktowania tego zbyt poważnie, tak? Pokonywanie wewnętrznego krytyka, czyli że gdzieś, gdzieś czasami właśnie ten umysł mówi, no po prostu, że gdzie tam, nie, nie, nie jesteś gotowy. Ja już doszedłem do takiego, wiesz, myślę, momentu i wiem, że ty też w nim jesteś i, i pewnie coraz więcej z nas jest nim jest takiego po prostu zaufania, że w każdym momencie, w każdej rozmowie, nie wiem, Bóg, wszechświat, prawda, duch powie przeze mnie po prostu to, co jest do powiedzenia i, i to jest właściwe na ten moment i, i takie zaufanie, nie? Że, że gdzieś po prostu jasne, czasami możemy coś nagrać kolejny raz. Oczywiście, po to mamy umysł, po to mamy techniki i tak dalej, tak? Ale, ale też takie zaufanie, żeby po prostu tak bardzo się właśnie nie przejmować i dlatego też właśnie często po e, kursach, a prowadzę w tej chwili Akademię Terapeutów Radości, gdzie już są cztery e, zjazdy, gdzie naprawdę się tworzy potężna społeczność, to jest, to jest to, to jest to takie wyluzowanie sobie po prostu, że zaufanie, że może coś z tego wejdzie fajnego, a też, że nie musimy być, nie ma jakiegoś wzorca, który, wedle którego ma nasza, prawda, tutaj boskość, jestestwo, cudowność się przejawiać doskonale, więc jakby to, co jest, jest w jakiś sposób doskonałe i um, jasne, sam o tym zapominam, cała po prostu przygoda, myślę, byciu po prostu tutaj jest o, o tym takiej umiejętności powracania i myślę, stąd ten Feniks, którego mamy za sobą, po prostu, że okej, nie przejmuj się, że upadłeś siedemdziesiąt osiem razy, dzisiaj się możesz podnieść po raz siedemdziesiąty dziewiąty i, i lecisz i, i wszystko jest możliwe i ta przeszłość cię nie ogranicza, może być nawet twoim zasobem, twoim doświadczeniem, po prostu twoja wiedza o wszystkich upadkach, które przeżyłaś, przeżyłeś, jest po prostu wielkim skarbem, który możesz służyć ludzkości i to jest to, czego doświadczasz, to co, co boli, jest też czasem po to właśnie, żeby to lepiej umieć opanować i jeszcze lepiej służyć innym. Czyli jeśli mamy tą misję, prawda, służenia innym, inspirowania, no to tak naprawdę można z taką większą właśnie odwagą przez to wszystko lecieć na tych skrzydłach Feniksa kolorowych.
Ja mam taką inspirację, tak mi się pojawiła teraz, jak Ciebie słucham, po prostu weszłam w tą radość.
Mhm. Mhm.
Myślę tak, że jeżeli ktoś na przykład taki mm, niedostępny, albo taki, taki, e, taki jakiś zimny, e, niedostępny, albo może po prostu mm, e, wredny, albo może jeszcze jaki by mógł być, albo cwaniakuje, albo coś udaje, albo ten, na przykład, to teraz po prostu będąc po prostu w świecie tak różnorodnych ludzi, my sobie możemy odkleić, na przykład możesz to ze mną spróbować zrobić, że sobie odkleimy, odklejamy sobie z twarzy wszystkie maski, na przykład tego, co po prostu widzimy na zewnątrz, co nas denerwuje i my to po prostu możemy centralnie, o, ja na przykład tam mam taką, że mi się tu przykleiło.
Mhm. <laughs> A wiesz, ze śmiechu jest też takie ćwiczenie faktycznie po prostu takie albo kremu takiego, czy po prostu wartości.
O, o właśnie, ja sobie to
I jeszcze można potem umysł nicią dentystyczną przeczyścić. <laughs>
o. Ludzie, ludzie, się teraz. Tak, ja sobie tak jak się tak puknę, to się to odpuka, wiesz, tak sobie myślę.
Jak pukniesz, to co? Bo nie dosłyszałem. Jak, to co, co się dzieje?
Odpuka, odklei i wtedy ta część, na przykład ta część, o ta, to ona już jest taka bardziej, bardziej we mnie, o, o taka bardziej we mnie, widzisz, taki lifting się zrobił teraz.
Mhm.
Teraz jest fajnie. Mm. O, twarz mi się wygładziła, te wszystkie części są zadowolone i one siebie widzą i tam skaczą.
Mhm, mhm.
Tak sobie pomyślałam, że właśnie to jest tak z nami w życiu, że oceniamy siebie, wskazujemy palcami, ty, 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 fe, ty, fe, ty, fe, ty, fe, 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 fe. A tak naprawdę, jeżeli zrozumiemy, że ty to ja, a ja to ty, to ci wszyscy ludzie i te wszystkie maski, z którymi przybyliśmy, które sobie właśnie odkleiliśmy, one po prostu się jakoś robią takie bardziej przyjemne.
Mhm.
Można pokochać swoje lenistwo na przykład. Ja na przykład jestem bardzo leniwa czasami, długo lubię sobie pospać. Udało mi się pokochać swoje lenistwo, zaprosiłam je do, do swego życia i zaprzyjaźniając się z nim, przestałam być taka leniwa.
Mhm. Mhm.
Wiesz, o, chodzi o to, że, że może być fajnie, że, że wszystkie twarze, wszystkie maski, wszystkie odegrane role czemuś służyły i jeżeli my nie jesteśmy tak właśnie, jak powiedziałeś wcześniej, strasznie poważni, jesteśmy otwarci na siebie, po prostu widzimy piękny świat, widzimy, że każde doświadczenie coś ze sobą wnosi, nie bierzemy tego, że to jest jakiś atak na nas, że oto po prostu atakują nas jakieś demony, tylko zaprzyjaźniamy się z tymi demonami wewnętrznymi, to myślę, że mm, wtedy świat staje się, świat staje się po prostu naszym rajem.
Mhm. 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 Tak, albo po prostu s-, s-, takie, no to dochodzimy do takiej jakości po prostu, mm, że jest nam dobrze, tak? I, i, i że gdzieś jakoś to wszystko nas już nie, <clears throat> nie wciąga, nie telepie, nie? Że gdzieś tak ma.
Tak, tak. Nie dopa- nie trzeba się wtedy też tak dopasowywać na siłę, prawda, do jakiejś ramki.
Tak, te. Mhm.
Mhm. Tak, no to jest to, to miejsce, ja znam to miejsce, jednocześnie też jakby tu już mówię wam o tym uczciwie, że jestem też w takiej swojej podróży, że czasami to miejsce opuszczam, nie?
Tak.
Tego spokoju, zaufania i, i gdzieś tego poczucia, że wszystko się dzieje jak najlepiej, wspaniale, w dobrym, w dobrym planie, nie? I jakby gdzieś tutaj um, i że jest po coś. Ja wiele razy miałem w życiu takie doświadczenia, że, że, że coś, wiecie, <clears throat> wdzięczności, w mojej książce Życie na lekko, o tym, jak radośnie być sobą, pisałem po prostu o moim tutaj po prostu celebracji wdzięczności, gdy kiedyś samochód mi się popsuł przy bramach mechanika. Ja po prostu się skupiłem wtedy na tej, można powiedzieć, pozytywnej części tego po prostu, że, że popsuł się w tak bezpiecznym miejscu, tak?
Tak.
A nie na tym, że w ogóle, o mój Boże, po prostu się popsuł, tak? I to jest, e, e, i, i, i czasami tak, i mam, i wiem, że mam na pewno jakąś tutaj um, wyróżniającą się pewnie jakość takiego właśnie prze, pozytywnego, prawda, przemodelowania albo po prostu neutralnego czasami po prostu przyjęcia, okej, z jednej strony się tam gdzieś tak popsuł, z drugiej strony w bezpiecznym miejscu, no w sumie w ogóle o czym robić tu dramat, <laughs> prawda, nie, gdzieś, ale czasami też mnie faktycznie to wciąga, te oceny. Ostatni raz ja sobie przypominam po prostu, że złapałem się na tym, bo <clears throat> miałem do końca listopada wysłać takie, coś takiego pięknego w Polsce wymyślili jak wakacje składkowe Z U S, że można było jako przedsiębiorcy, czyli tak naprawdę tacy ludzie, którzy prowadzą też swoją po prostu działalność, warsztaty jak ja, poprosić i nie płacić tych rat, są dosyć duże, tam z dwa tysiące czy, czy czasem <laughs> więcej składki i ja trzeba było jedno proste pismo napisać i słuchaj, mi to umknęło, ja to zapomniałem. I ja miałem po prostu wtedy na siebie po prostu, wiesz, wjechało mi, że ja jestem frajer, że ja po prostu, jak jestem źle zorganizowany, jak jestem leniwy, um, głupi i tak dalej.
Mm.
I gdzieś takich parę godzin miałem takiego po prostu, można powiedzieć, podróży, odejścia od tego punktu, prawda, zaufania, tak, aż po prostu sięgnąłem takiego punktu, że okej, zgody, wszystko się dzieje po prostu, tak, pewnie po coś.
Tak.
Jest to dla mnie jakaś nauka, może nauka, żebym się lepiej zorganizował, ustawił sobie jakieś przypomnienia, może nauka, żebym się tym nie przejmował, żebym podszedł po prostu do tego jako po prostu rodzaju przygody, dostrzegł tym pozytywu, że dobra, jestem tym, który naprawdę na to państwo jeszcze więcej niż musi wspiera, więc jakby daje dużo. <laughs> Jasne, jakiś, wiesz, sobie, sobie nawet rozpisałem jakieś tam już wiele po prostu e, takie dosłownie wypracowanie, jakie mogę pozytywy po prostu wyczerpnąć z czegoś, co po prostu boli, tak, co po prostu gdzieś uderza mocno, tak, po kieszeni i w czym widzisz po prostu coś, jakiś drobny dramat, którym po prostu, wiesz, wiadomo, że za rok już nie będziesz pamiętać, tak, ale w tej chwili, jak to się to dzieje, to, to jest, jest jakimś rodzajem po prostu Um, dramatu, nie? Więc jakby nie, nie uciekam przed tym, mówię, nie, nie, nie uważam też, że jestem, wiecie, tak jak ten jakiś Aladyn na, na dywanie, który tam leci już ponad to i ma na to wszystko, wszystko zgodę, ale jestem cały czas w takim procesie po prostu szukania, <clears throat> jaki znaleźć ten pozytyw, jak sobie nie dokładać, jak gdzieś tam, jak to po prostu przyjmować właśnie <laughs>
Tak, dokładnie.
Tak, ze śmiechem, nie? Także... <clears throat> Hmm.
Bierzesz odpowiedzialność za swoje życie i ja też czuję, że to tak właśnie jest, że jeżeli my zatrzymamy się i uśmiechniemy się do tego, co nas spotyka, ale też czasami, jeżeli nas nie spotykają takie znowuż piękne rzeczy, a my temu gadającemu umysłowi potrafimy po prostu powiedzieć stop, to momentalnie mamy też wybór, tak jak ty to robisz, tak jak pokazujesz, że to robisz, zmiany tej trajektorii, czyli po prostu wybór niezasilania tego, czego my nie chcemy zasilać, ale podążania za tym, co jest dla nas budujące, co jest dla nas wspierające, co daje nam energię, co powoduje, że się rozwijamy, że marzymy, że kochamy siebie, że widzimy w sobie swoją wrażliwość, swoje piękno, swoje człowieczeństwo, że żyjemy coraz bardziej naturalnie, że nasze dzieci nam pokazują to tak naprawdę, tą boskość, tą naturalność, tą radość, tą zabawę. I nawet przecież dzieci, kiedy spotyka ich coś trudnego, nie, nie siedzą w tym nieskończoność, tylko wstają, oczepują się z kolan i biegną dalej na kolejną huśtawkę, tak? Biegną dalej, otwierają rączki, przytulają się do swoich rodziców i mówią, wiesz, kocham cię, przed chwileczką upadłem w kałużę, ale to w sumie jest fajna zabawa, to jest fajna zabawa, pobrudziłem sobie całe spodnie. Jest w ogóle fajna zabawa, bo tutaj te wszystkie doświadczenia, tak sobie myślę, dzięki tobie, dzięki tej jodze śmiechu też, dzięki temu, że masz też takie podejście do życia, to myślę, że to bardzo dużo jest, bardzo dużo jest po prostu, bardzo dużo w nas zmienia to nastawienie i chciałam Cię bardzo serdecznie podziękować za tą rozmowę i zaprosić wszystkich do udziału w Twoich zajęciach, ponieważ poprowadzisz zajęcia na Konwencie Otwartego Serca. Jakie one będą miały tytuł? Jeszcze raz powiedz.
Powiem tak, na pewno będą to zajęcia z <clears throat> Alchemii Radości, czyli jogi śmiechu po prostu w moim autorskim wydaniu.
Tak.
Być może jeszcze ten tytuł, tam jakiś Feniks nam podpowie, że coś tam jeszcze do tego tytułu trzeba dodać. W każdym razie, wiesz, tak jak mówiłaś, żeby wyciągnąć kartę jeszcze na taką, wiesz, na konwent inspiracji, to mam te, te, to, to były karty z pytaniami, a to są takie karty z myślami.
Tak. O.
Więc jeszcze raz cię, Ewa, poproszę, to jak zrobisz to po prostu
Ósmą bym chciała, ósmą.
ósmą, dobra, to wezmę
Albo dziewiątą, bo konwent dziewiąty.
dwa, trzy, pięć.
Dziewiąta karta.
Patrz, piękna karta, zobacz, ty już teraz inspirujesz.
Ojej, jak cudnie, pięknie.
Mhm. Tak, z tą kartą, bo do karty dochodzi moja książka, gdzie piszę opowieści i tam jest taka opowieść, którą wam streszczę, dotycząca mojej właśnie starszej córki, Rozalki, która niebawem kończy dziewięć lat i, i Rozalka miała taką sytuację, powiedziała mi, że ją denerwuje, że po prostu dzieciaki w szkole ją naśladują, co, co, co ona chce się bawić, co ona chce robić, to tam idą, idą za nią, a ja wtedy powiedziałem po prostu: Rozalko, to jest wspaniałe, ty już w tej chwili inspirujesz <laughs> i to jest właśnie tak.
O.
I, i czuję, że każdy z nas ma naprawdę duże doświadczenia życiowe, gdzie, z którymi po prostu jeśli tylko umiemy z spokojem z nich korzystać, to, to naprawdę są ludzie, którym możemy służyć i których możemy inspirować już teraz. Nie musimy czekać aż, prawda, nie wiadomo ile skończymy kursów i choć oczywiście też jestem zwolennikiem kształcenia się i, i też i, i sam kursy prowadzę i uwielbiam to robić.
Ktoś mi kiedyś powiedział tak: śmiej się, śmiej, ciesz się, ciesz, te wszystkie programy i tak odpadną same, jeżeli nie będziesz im za bardzo przeszkadzać.
Hmm.
I tym miłym akcentem zapraszamy Was z Piotrkiem na dziewiąty Konwent Otwartego Serca. Zapraszamy Was do tego, żebyście połączyli się ze swoim sercem w tej radości, miłości i nie brali spraw życia aż tak bardzo poważnie, bo jesteście wszyscy po prostu pięknymi ludźmi i my zapraszamy Was do jednej bajki tych kolorowych, pięknych, radosnych feniksów.
Hmm. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Do zobaczenia, <laughs> cześć!
Cześć, cześć.